Jesteśmy w Parznie, jednej z wsi najdawniej notowanych w tradycji polskiej, w historii. Tutaj pozostały ślady dawnej historii. Tutaj do Parzna odnosili się w swoich dokumentach najdawniejsi papieże z Innocentem Dziesiątym na czele. Parzno zostało ufundowane przez Pana Boga na ziemi łódzkiej i promieniuje duchowo na całą ziemię bełchatowską i na całą Polskę. Głównie z racji oczywiście spoczywającej tutaj sługi Bożej, czcigodnej sługi Bożej Wandy Malczewskiej. Jesteśmy oczywiście w gminie Kluki. Zadziwiającą jest rzeczą, że do Parzna odnosiło się szereg dokumentów papieskich na przestrzeni wieków. Nie wiem, dlaczego tak się stało. To już dla nas jest wielka tajemnica i wielka radość, ale wielu z papieży odnosiło się w swoich dokumentach, ustanawiając kolejne święta w Parznie. Pierwszą patronką tutejszej wsi i, i kościoła, który tutaj powstał, była święta Anna. Ona była patronką kościoła, który spłonął pod koniec dziewiętnastego wieku, ale później papież Innocenty Dziesiąty ustanowił swoim dokumentem po wsze czasy pamiątkę i odpust dla parafii Parzno. I jak mówi tradycja, do Parzna przyjeżdżała królowa Jadwiga, święta królowa Jadwiga, ażeby właśnie modlić się na świętą Annę. Ta tradycja przetrwała do dzisiaj. Święta Anna jest tutaj bardzo bogato i uroczyście obchodzona w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Parznie. To wezwanie powstało z racji tego, że tego dnia, w to wielkie święto, została rozpoczęta budowa nowego kościoła, który mamy za sobą, kościoła murowanego. Po drodze jeszcze, można powiedzieć, po historycznej drodze nadawano pa, parafii Parzno inne jeszcze odpusty. To znaczy na Przemienienie Pańskie, na świętego Wojciecha. To jest zadziwiająca rzecz, ale taka była prawda historyczna i dziedzictwo tych historycznych papieskich zdarzeń czujemy do dzisiaj. Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa w Parznie jest zjawiskiem na wskroś niezwykłym. Mało tego, że ta piękna bryła powstała w, kil-, w ciągu kilku zaledwie lat po tym, jak spłonął kościół drewniany, to oczywiście ma swoją sylwetką bardzo monumentalne, sprawia wrażenie. I tak się zdarzyło, że niezwykle żywy kult Wandy Malczewskiej, który był przez dwadzieścia siedem lat od jej śmierci, Sprawił, że lokalna społeczność, ale także i pielgrzymi z całej Polski, którzy tutaj przybywali, chcieli, aby wypełnić wielkie pragnienie Wandy Malczewskiej, to znaczy, żeby mogła spocząć tuż przy Jezusie Eucharystycznym. I wtedy budowniczy skonstruowali kryptę w apsydzie kościoła, w której Wanda Malczewska spoczęła. Ten fakt był wielkim widowiskiem w ówczesnych latach. Dla ciekawostki można dodać, że w Kraków, który szczyci się na co drugiej ulicy Świętym, organizował cykliczne stałe pielgrzymki do Parzna właśnie, do Wandy. Można powiedzieć, że tak jak się później losy historii potoczyły, zaginęły dokumenty beatyfikacyjne i później dopiero po wojnie musiały być odnowione te procesy, które dziś, mamy nadzieję, zmierzają ku szczęśliwej finalizacji, że Wanda Malczewska, która tutaj spoczywa sobie pod apsydą kościoła, będzie mogła nas cieszyć i Polskę swoim świętym urokiem. Wanda Malczewska, przypominam, jest jedną z największych polskich mistyczek. Jej objawienia mogą być porównane tylko z objawieniami świętej Katarzyny Emmerich, na widzeniach której, widzeniach Męki Pańskiej, Mel Gibson zbudował fabułę filmu Pasja. Wanda Malczewska cały ten czas odkupienia, męki i zmartwychwstania Chrystusa przeżywała tak samo, niezwykle barwnie i bogato opisane one są. Na nie jeszcze wciąż historia Kościoła zwraca niewiele uwagi. Być może to jest też pewien problem apostolstwa, wiary, edukacji i tak dalej, katechezy, ale do tego na pewno będziemy mogli e, wszyscy wrócić. Wanda Malczewska jest, można powiedzieć, świętą na nasze czasy. Jest świętą, która w, w słowach Pana Jezusa i Najświętszej Marii Panny mówiła: zbliżają się czasy przewrotne, czasy, w których nie wróg zewnętrzny będzie Polsce groził, ale wróg wewnętrzny, który zażąda zrzucenia krzyży ze ścian, usunięcia lekcji katechezy ze szkół. To te czasy się właśnie dzisiaj dzieją i Wanda Malczewska, oczekujemy, że wyniesiona na ołtarze pozwoli nam wszystkim stoczyć walkę z tym wrogiem wewnętrznym, który stara się zaprzeczyć cywilizacji katolickiej Polski, cywilizacji europejskiej, cywilizacji łacińskiej. I spodziewamy się, że Wanda Malczewska będzie błogosławioną Kościoła w najbliższym czasie. Będziemy chcieli wziąć udział w odtworzeniu tego wielkiego historycznego wydarzenia, jakim było przeniesienie doczesnych szczątków Wandy Malczewskiej z kościoła grzebalnego, tu w Parznie, jakieś trzysta czterysta metrów stąd, do właśnie tej krypty kościoła, w którym teraz spoczywa. W tym roku, dwudziestego ósmego września, bo akurat tak wypada dzień tygodnia, w sobotę, Urządzimy wielkie odtworzenie tego wspaniałego, wielkiego wydarzenia, jakim było przeniesienie doczesnych szczątków Wandy Malczewskiej do krypty kościoła, na które wszystkich serdecznie zapraszam. Ja, ksiądz proboszcz, bo chcemy pokazać, jak to było, jak barwnie Polska witała Wandę Malczewską. A powiem, że nie był to obrząd żałobny, tylko radosny, gdzie dziewczyny, panny tutejsze brały udział w przeniesieniu Wandy do, do grobu, gdzie zjechali się wszyscy okoliczni y, mieszkańcy i, y, i wierni z różnych kościołów i z różnych gmin, używając dzisiejszej terminologii. Y, Przez to, przez to wydarzenie, którego znaczenie chcemy dzisiaj podkreślić, właśnie dwudziestego ósmego września Parzno stało się stolicą duchową ziemi bełchatowskiej i ziemi łódzkiej, a mamy nadzieję, że i będzie promieniować na całą Polskę. Pokażemy w tym widowisku rodzinę Wandy Malczewskiej, Jacka Malczewskiego. Pokażemy prawdopodobnie obecnych na tym wydarzeniu ojca Maksymiliana Kolbe, generała Juliusza Malczewskiego, ministra obrony narodowej w dniach zamachu majowego. To wszystko była rodzina Wandy Malczewskiej. Pokażemy ludzi, którzy wtedy żyli. Pokażemy weteranów wojny dwudziestego roku, którego, które, które zwycięstwo Polaków w tej bitwie Wanda Malczewska właśnie przewidziała. Ona powiedziała, że to wydarzenie, które we Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny dokona się pod Warszawą, będzie narodowym świętem Polaków i tak się stało. Są to absolutnie wystarczające argumentacje, żebyśmy pamiętali o Wandzie Malczewskiej, żebyśmy ją zawsze wspominali, kiedy rozważamy sprawy polskie. I zapraszam wszystkich do Parzna na dwudziestego ósmego września tego roku, po to, żebyśmy razem świętowali ten wielki dzień.